Witajcie kochani, chciałem się z wami podzielić takim krótkim słowem, wierzę pełnym mocy, na temat tego, jak współpracować z Bożym uzdrowieniem. Co robić, czego nie robić, kiedy otrzymałeś modlitwę o uzdrowienie, bądź sam się pomodliłeś, albo w czasie modlitwy Bóg zaczął działać, dotknął twojego serca, zacząłeś płakać, poczułeś pokój, poczułeś ciepło, jakieś dreszcze na swoim ciele. Co robić, aby nie przeszkadzać Bogu, aby Bóg mógł dokończyć to uzdrowienie w twoim ciele, abyś ty mógł przyjąć je w całości. I otwórzmy sobie Ewangelię według świętego Marka od jedenastego rozdziału. Będziemy czytać wersety od dwunastego do czternastego i później od dwudziestego do dwudziestego piątego. I czytamy tak. Kiedy nazajutrz wyszli z Betanii, poczuł głód. Zobaczył wtedy z daleka drzewo figowe okryte liśćmi. Skręcił tam z myślą, że może coś na nim znajdzie. Gdy jednak doszedł, niczego poza liśćmi nie znalazł. Nie była to bowiem pora właściwa na figi. Wtedy zwracając się do drzewa powiedział: niech już nikt nigdy nie spożyje z ciebie owocu. Jego uczniowie słyszeli to. I teraz yy, widzimy, że Jezus tutaj mm, przeklina figowiec. Wypowiada nad nim słowo przekleństwa. I później następnego dnia yy, uczniowie idą z Jezusem i znowu napotykają ten sam figowiec. I przeczytajmy, co się, co się wydarzyło. Od wersetu dwudziestego. Przechodząc rano obok owego drzewa figowego, zauważyli, że jest uschnięte aż do korzeni. Piotr, przypomniawszy sobie, zwrócił się do niego: Rabbi, spójrz, ten figowiec, na który rzuciłeś klątwę, usechł. Czyli widzimy, że jak Jezus przeklął ten figowiec, efekt był dopiero widoczny na drugi dzień w pełni. Dla Jezusa figowiec już był załatwiony w tym momencie, kiedy, kiedy przeklął go. Dla uczniów, uczniom się może wydawało, że nic się nie wydarzyło. I tak samo może być z tobą. Kiedy się pomodliłeś o uzdrowienie, kiedy prosiłeś o to Boga, kiedy ktoś się za ciebie pomodlił, może nawet nic się nie wydarzyło na modlitwie. To, to powinnieś, powinniśmy wierzyć, że Bóg w tym momencie działa, kiedy się modlimy z wiarą. I czytamy dalej tak.
Yy, od wersetu dwudziestego drugiego. Jezus na to im rzekł: miejcie wiarę w Boga. Zapewniam was, kto rozkaże tej górze, unieś się i rzuć w morze, a nie będzie się wahał w swoim sercu, lecz będzie wierzył, że stanie się, co rozkazuje, stanie się mu. Dlatego mówię wam, wierzcie, że wszystko, co, o co się modlicie i prosicie, już otrzymaliście i będziecie mieć. A kiedy stajecie do modlitwy, przebaczcie, jeśli coś macie przeciw komukolwiek, aby także wasz Ojciec, ten w niebie, przebaczył wam wasze przewinienia. I to, na co chciałbym zwrócić uwagę właśnie w tych wersetach, to mm, szczególnie na werset dwudziesty czwarty tutaj. Dlatego mówię wam, wierzcie, że wszystko, o co się modlicie i prosicie, już otrzymaliście i będziecie mieć. Jest tu yy, użyty czas teraźniejszy, że mamy wierzyć, że już to otrzymałem i będę to mieć w przyszłości, mimo że tego nie widzę. Tak samo jak ten figowiec Jezus przeklął, Jezus wierzył, że, że ten figowiec już usechł, kiedy on to powiedział, ale efekt jego wiary Jezusa był widoczny na drugi dzień i to jest wiara. To jest prawdziwa wiara. Ja uwielbiam nauczania o, o wierze, słuchać o tym Słowa Bożego, czytać, słuchać wspaniałych świadectw, bo to y, pokazuje, jaką wiara ma moc. Prosta wiara, jak ziarnko gorczycy, ma ogromną moc. Dlatego kiedy otrzymałeś modlitwę, modliłeś się, to wierz, że już, to powinieneś już wierzyć, że otrzymałeś swoje uzdrowienie. Nawet choćby nic się nie wydarzyło na tej modlitwie. I werset dwudziesty piąty mówi tak. A kiedy stajecie do modlitwy, przebaczcie, jeśli coś macie przeciw komukolwiek, aby także wasz Ojciec ten w niebie przebaczył wam wasze przewinienia. Ja od lat widzę taką zależność między nieprzebaczeniem a chorobami, że ludzie, którzy żyją z, z jakimś nieprzebaczeniem, z jakąś nienawiścią, żalem do, do drugiego człowieka bądź samego siebie, chorują. I często się za takie osoby modliłem i nic się nie działo i nagle Duch Święty mi czasami pokazywał, że ta osoba musi przebaczyć komuś bądź sobie samej i kiedy przeba- ta osoba, osoby przebaczały, przychodziło do nich uzdrowienie. Jakby nieprzebaczenie blokuje Boże uzdrowienie i Bożą łaskę do twojego życia. Także jeśli masz coś komuś do przebaczenia, to, to przebacz. Możesz po prostu powiedzieć: Panie Jezu, w imię, w imię Twoje przebaczam tej osobie. Panie Jezu, w imię, w imię Twoje przebaczam sobie samemu za to, że grzeszyłem, za to, że robiłem złe rzeczy. Przebaczam sobie. I ważne, żeby nie zostawić nic, żeby dokładnie wszystko każdemu przebaczyć. I to, na co jeszcze chciałem zwrócić tutaj uwagę w tych wersetach, yy, które przeczytałem, od werset, w wersecie dwudziestym trzecim jest tu napisane: a nie będzie się wahał w swoim sercu, lecz będzie wierzył, że stanie się, co rozkazuje. Nie możemy się, kochani, wahać. Yy, wszelkie wątpliwości yy, no tak, no rujnują naszą wiarę, tak? To tak jakby mm, minus i plus, yy, minus jeden i jeden daje zero, tak? Żaden efekt będzie tego, tak? A, a wystarczy jeden, wystarczy ziarenko gorczycy, żeby Bóg uczynił cud. Dlatego nie możemy mieć wątpliwości i dlatego po modlitwie powinniśmy Bogu dziękować, wierzyć, wyznawać na głos: Boże, dziękuję Ci, że mnie dotknąłeś. Nawet jak nic nie zobaczyłeś, nic nie poczułeś, albo tylko częściowo, częściowo Twój ból odszedł na przykład. To już Bogu dziękuj za to, że On działa. Na głos najlepiej, bo w ten sposób karmisz y, swo- swoją wiarę, tak? Wyznajesz wiarę, zapraszasz, otwierasz się na Boże działanie poprzez tą wiarę. To jak ta kobieta cierpiąca na krwotok w Ewangelii Marka, która sobie powtarzała, żebym tylko dotknęła choć, choć jego płaszcza, a będę uzdrowiona. Ona na głos wyznawała swoją wiarę i kiedy dotknęła płaszcza Jezusa, została cudownie natychmiast uzdrowiona. dwanaście lat cierpiała na krwotok. Niesamowity cud. I najgorsze, co możemy zrobić, to mówić słowa typu: nic ta modlitwa mi nie dała, już mi nic nie pomoże, Bóg mnie nie kocha, zapomniał o mnie, wydawało mi się, że Bóg działał, to tylko emocje. Tego typu słowa zasiewają w twoim sercu wątpliwości. I w liście Jakuba jest napisane tak. Pierwszy rozdział, szósty werset i siódmy. A z wiarą niech prosi, bez żadnego powątpiewania, bo kto powątpiewa, przypomina falę na morzu, która się miota i wiatrem nadyma. Niech się takiemu nie wydaje, że cokolwiek weźmie od Pana.
Niech się takiemu nie wydaje, że cokolwiek weźmie od Pana. Jeśli mamy wątpliwości, to nic od Boga nie przyjmiemy. Także musimy zwrócić uwagę na to, co, co mówimy po modlitwie. <clears throat> I Księga Przysłów mówi tak, osiemnasty, osiemnasty rozdział, dwudziesty werset. Owocem ust nasyci się wnętrze, pożywi się plonami ust swoich. Ten werset mówi o tym, że zjadamy własne słowa, że karmimy się własnymi słowami. Więc jeśli po modlitwie o uzdrowienie dziękujesz Bogu i wierzysz za to, że On działa, to karmisz swoją wiarę i otwierasz się na Boży cud. Przyjmujesz od Boga to, co dla ciebie ma, a jeśli y, powątpiewasz, wyznajesz niewiarę, to, to zasiewasz w swoim sercu wątpliwości, tak? I wtedy ten cud na pewno do ciebie nie przyjdzie. Nie, nie weźmiesz tego cudu. Jeszcze raz przeczytam. Niech się takiemu nie wydaje, że cokolwiek weźmie od Pana. Jeśli mamy wątpliwości, nic od Boga nie przyjmiemy. I to nie jest też tego kwestia, że Bóg chce się nad tobą zlitować, bo Bóg już się zlitował. W pierwszym filmiku, którym nagrałem, mówiłem o tym, co dokonało się na krzyżu, że na krzyżu dokonało się między innymi twoje uzdrowienie i ty masz to po prostu przyjąć. I przez te filmiki ja próbuję rozbudzić twoją wiarę, żebyś przyjął swoje uzdrowienie, żebyś przyjął swój cud, za który zapłacił Jezus. I praktykuj to. Wprowadzaj to, o czym mówię, w czyn. Jeśli chcesz, wróć sobie do poprzednich filmików. Jakiś czas temu nagrałem nauczanie o... Mm, ono jest na stronie naszej wspólnoty, Wspólnota Dom Chwały. Nauczanie y, życie i śmierć w mocy języka. Jeśli chciałbyś bardziej pogłębić ten temat słów, jak słowa, jaką w ogóle one mają moc, y, to zapraszam Cię, żebyś odsłuchał tą konferencję. I chciałem się jeszcze podzielić świadectwem z Wami. Kobiety, która poprosiła mnie o modlitwę. Ja często robię tak, że po prostu wysyłam nagranie głosowe modlitwy jakiejś osobie i bardzo często widzę, jak Bóg działa. I, i posłuchajcie, co, jakie świadectwo dostałem.
Zapytałem tej kobiety, żeby napisała po odsłuchaniu, czy coś się wydarzyło, i ona pisze tak. Miałam ogromne dreszcze i oczy zaszły łzami. Czyli widzimy, że Bóg już zaczął dotykać jej ciała po modlitwie. Sprawdź ciało, czy choroby odeszły, napisałem jej. I ona pisze tak. Dużo lepiej w brzuchu, bóle prawie odeszły. I ja jej piszę tak. To już dziękuj za uzdrowienie. Jezus chce dokończyć i napisz jutro, jak sytuacja. Okej, już dziękuję kochanemu Jezusowi, czyli widzimy, ona odpowiada w wierze. Już zaczęła dziękować Jezusowi. Zaczęła karmić swoją wiarę. I na drugi dzień mi pisze tak. Witam, panie Mateuszu. Dzisiaj ból mi wędruje w różnych miejscach, ale jest lepiej. Wierzę, że Jezus całkowicie mnie uzdrowi. Bóg zapłać. Pozdrawiam, Małgorzata. I ja jej napisałem tak. To duch bólu jest w takim razie. Jeśli po modlitwie ból wędruje po twoim ciele, to, to mamy do czynienia z czymś y, duchowym, tak? Y, I zapytałem, tak czułem, żeby ją zapytać, czy nie powinna komuś przebaczyć, i ona pisze, że przebaczyła sobie wszystko i innym i pyta się, czy można tego ducha wygonić. Y, po chwili mi pisze, bardzo mnie bolał łokieć, teraz dotykam, ból zniknął, chwała Tobie Jezu. Czyli widzimy, przebaczyła i przyszło już pełne uzdrowienie. Zachęcam Cię jeszcze raz do wiary, wróć sobie do poprzednich film, moich filmików i bądź uzdrowiony w imieniu Jezusa. Według Twojej wiary niech Ci się stanie. Amen.